Jak pstryknę, zapomnij, że kiedykolwiek byłeś gejem.
O Boże. Ale ja nigdy nie... Mam silniejsze autotaki. <laughs> Nie, nienawidzę tej gry.
Ale co to jest za retarded Heros, no kurwa!
Another person to kill. Shadow, can you handle it?
No ja nic nie mam już, kurwa mać.
Ale dobrze to zagrałem.
Trafił. O, ale stun! Ale stun, kurwa! Jakiego stuna ja dałem?
O, hajo.
Grasz Lee Sinem, wygrasz.
Uważaj, bo kryta on ma. Ej.
Ja mam kozę, to jest
O nie! Jebane audio, co nie?
No.
No.
<laughs> Ja nie mogę. Jakbym widział siebie. Gdy strzelam komuś w plecy.
Jakbym patrzył na dziecko, co ręki nie ma. Essa!
O wow.
Co robi? Tak jak
Co się stało właśnie?
Wyszedł, wyszedł. No. Super, ale mnie to nie obchodzi się, nie odzywaj z nim.
No. Super Idol Show.
Nic nie masz. XD.
You have dropped the defuser.
O!
Jebie mnie ta gra! Nie gram, nie gram już.
A dobra, to ja wiem, gdzie to jest, ja tu... Nie, a na Służańską ostatnio ziomka.
Nie gram już w tą grę dzisiaj.
Operator standing.
Dobrze, przegraliśmy, wypierdalam.
Ci znowu.
Ja też wypierdalam.
Nie gram, nie gram, nie gram.
Nie, Miśku, nie, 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 cicho, cicho, cicho. Tak, nie rób tak, nie rób tak.
Dekast.
Robię Drake'a, panowie.
Okej, powodzenia.
Dziękuję.
Tak. Tak. Nie! Tak!
<laughs> Konrad, tak, nie, tak, nie.
Co się stało?
Idziemy gdzieś ktoś?
O kurwa!
Ja będziesz
I położę kogoś nie ma.
Kłe. Kłe <laughs> Przeżyłeś.
Umrę zaraz. No nie!
<laughs> Nie trafiło. Aha, fajnie. Wyflaszowuję ze stana, trafił mnie i tak.
Nie blokuj mnie! Przesunąłeś mnie! Widziałeś to?
Lidze Legend. No dobra, my
No i
Oj, oj, no to bye bye.
Nie? Dobra, czemu
Adios!
Był?
Run. Masz uciekać?
Co to było?
Kurwa. Nie wiem,
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
Wszyscy gracze Twitcha powinni, nie wiem, się po...
Nie no, jak okej, sfollowuję to, ale dosłownie umrzemy obaj.
No. I tutaj umiera zaraz.
To umiera?
Ej, czemu nie żyjesz w?
Oh shit.
Może mi ktoś powiedzieć, co się stało?
Co to się stało? Dobra, ja...
<laughs> To się kurwa nieźle.
Nie wiem, tam to jest też super postać.
Kurwa, czemu?
A ty kurwa co zrobiłeś?
Ale ten Nunu jest kurwa wielki.
I have problem, send help.
You have crippling depression?
Do ciebie, ale ja nie wiem, czy zdążę.
You mean nudes? No, I'm in height.
Wow, tego zabiję. Co on robi? Czemu tak kurwa lewo prawo?
Nie wiem, on ma problemy.
On jest jakiś kurwa chory ten człowiek.